Cześć, yo, siemano. Witam Was w pierwszym odcinku w serii Od zera do bohatera, oczywiście Rogue'iem. I zacznijmy sobie od rozdania perków, bo stwierdziłem, że zagramy sobie z perkami. Oczywiście będzie to Rapture, Hide. Do tego sobie dodajmy, może Dagger Mastery nie, ale na pewno Poison Weapon, na pewno będzie Jokester. Dajmy sobie Stealtha i może jeszcze dodajmy sobie trapki, żeby jakoś ten jak najbardziej od razu mamy. Także lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest tak naprawdę koniec sezonu już. Zobaczymy, czy uda nam się w ogóle dokończyć dzieła, znaleźć jakiś ekwipunek na Rogala. Ogólnie jest mój to pierwszy film na kanał, jeżeli chodzi o Dark and Darker. Zobaczymy, czy w ogóle to się zaplikuje, przyjmie się taka tematyka. No jesteśmy w dupce trochę, bo zaczęliśmy na środku. Chyba w najgorszym miejscu żeśmy zaczęli. Mamy budki. Oj, przepraszam, nie wyrzuciłem. No jest lipa trochę, nie? Jest mega lipa. Nie wiem, czy w ogóle uda mi się <laughs> zrobić cokolwiek. Bo mam naprawdę takiego badziewnego respa. W ogóle nie wiem, na ile hitków ten goblin padnie, nie? Dobra, padł. Także poison trochę daje. Fajnie, mamy Shadow Maska. Fajnie by było dropnąć jakiś w ogóle rapier albo sztylecik. Mamy jeszcze lepszy. Siekierek nie mogę niestety podnieść. No, tam mamy Tam mamy lepszą broń. No uderzasz czy nie uderzasz? Nie wiem ogólnie, jak mnie będzie słychać. Zobaczymy. Dziwne, że jestem na środku, a nie spotkałem jeszcze nikogo. Okej. Nie ma nic ciekawego. Dobrze, lecimy dalej. Oczywiście na początek najważniejsze zebrać jakiś ekwipunek i ewentualnie pójść na jakieś PvP małe. No oczywiście musiał mnie zahaczyć. Drugi atak. I na łeb. I na łeb. Uspokój się. Ej, powiem wam, że nie spodziewałem się, że Rogal będzie <laughs> taki mocny, jeżeli chodzi na pięści. Mam ognisko. Mam jakieś łapki. No, daj coś. Lipa. I tak naprawdę nie mam pojęcia, gdzie się teraz kierować. Najlepiej chyba będzie pójść sobie tutaj na stronę Cyklopa. Coś już padło od goblina ogólnie. Że... Czekajcie, tu będzie jeszcze skrzynka? Będzie. Poszedłem po prostu w stronę tego, nie? W stronę Cyklopa. Tam może będzie więcej tych skrzyneczek. No tu widzę taka... No powiem tak, dosyć ciężką postać wziąłem, jeżeli chodzi o zrobienie tego od zera do bohatera. Jeszcze bez żadnego giru. Naprawdę jest ciężko. Cokolwiek. O, rogal tylko i wyłącznie może nosić albo rapieraka, albo sztyleciki. A szczęście mi w ogóle nie dopisuje. Spodnie mam. Memory, wezmę Magical Power. Po prostu będę więcej bił strutki. No zobaczymy, tam mamy kolejnego brązika. Może z tego brązu coś nam poleci. Oj, nie trafiłem. Zezowany. No ale ciekawa. Czas nam tylko ucieka. Tak naprawdę. A nie ma tu nic. Na pewno dużo osób jest na cyklopie w tej chwili obecnej. Cyklop Lost. Kurde, kolejne buty. No, może ten mnie nie zauważy? Był tam bandaż.
Dobra, kolega, ja stąd idę. Nie mam zamiaru się... Albo chodź jeszcze. Ja w ogóle lutowałem tamte gobliny? Czy nie lutowałem tam goblinów? Bo jak ja nie lutowałem... Ja chyba nie lutowałem tamtych goblinów w ogóle, nie? Tu jeszcze mam case'a. Ja pierdzielę. Jest. No to co? Lecę, nie? Lecę na te. Lecę na cyklopa. Miejmy nadzieję, że kogoś tam sobie ciekawego spotkam. No, teraz ta gierka ma sens, nie? Dobra, moby schodzą na dwa hity. Także okej, szukamy sobie jeszcze lepszego gearku. Tu jest mob speed. No, chodź tu. Strasznie gobliny są dla mnie irytujące tymi swoimi ucieczkami i tak dalej. Ale niestety. Dobra, przelecę sobie tędy. Jest rondel. Nie wiem, czy nie wolałbym rondelka. Wolę rondel. Ma półtorej action speed. Tak, na cyklopie ktoś już właśnie padł. Wiedziałem, że ktoś jest na cyklopie. Że lecimy sprawdzić. A, te widzę są porozbijane. Czyli kolega padł na cyklopie. Tutaj, przy samym. Także spoko, będę miał potki. I będę mógł poszukać kolejnego przeciwnika. To mi się podoba. Zbroja będzie. Będzie ludka. Rapiera może nie będę brał. Dobra, jest ok. Jest fajnie. Jest ktoś. Ktoś jest. Kogoś.
Słyszałem kogoś. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Naprawdę. Ale postaram się go poszukać. Myślę, że on jest gdzieś tutaj koło altaru. Oj. Picklock był. Nic dla mnie. Ale gdzie tu są ludzie? Halo? Nie róbcie sobie żartów. Dobra, ja przyszedłem stąd. Tutaj po prostu było otwarte. Tutaj, tędy. Sporo jest tego. Ale skąd ten ziomek przyszedł w ogóle? To jest taka ciekawostka, nie? Hop. Nie wiem, bardzo mało ludzi jest na tym lobby. I nie wiem. Już prawie się czasówka kończy. Dobra, może przejdę się na środek po prostu. Też nie wiem, czy wrzucać ten film w całości, czy pociąć go. Nie wiem, może najlepiej go potnę. No i naprawdę tu nikogo nie ma. Co to za lobby? Tu jest zero ludzi. Przejdę się jeszcze na trolla. Sprawdzić, czy może tam ktoś jeszcze... Poczekajcie, bo trochę mi się popieprzyły kierunki. Troll. Replay, no to tutaj. Dobra. To jest kolejna winda. Ale chyba ja nie znajdę tutaj nikogo. No idziesz? Właśnie to takie...
A. Fajnie, fajnie. Wątpię, że ktoś będzie jeszcze na trollu. Nie, no, słyszał mnie. Aha, bo ktoś go zrobił. Ktoś zrobił trolla. Dobra, ktoś zrobił trolla. No to cwaniaczek. Dobra, mogłem po prostu od razu iść na trolla. Niż zwlekać z pójściem tu. Dobra, może ja po prostu ten odcinek wrzucę w całości, wiecie? A kolejny, jak będę gdzieś tam sobie działać, jeżeli na pewno nagram jeszcze jeden taki, to później dam wam znaka. No, znaczy nie dam znaka, <laughs> tylko po prostu potnę go, nie? Kolejny sobie potnę, żeby już jako tako to wyglądało. Nie ma tu nikogo już. Udało nam się znaleźć gear, lecz nie udało nam się znaleźć żadnego oponenta. Albo jeszcze ktoś jest na tym lobby. Nie. Lobby zostało puste. Dwie osoby. Dziękuję za oglądanie. Pewnie tak nikt nie wytrwał do tego momentu, a jeżeli <laughs> wytrwałeś do tego momentu, to po prostu napisz i daj znać, nie? Wipe timer się odpalił, także ja się z wami żegnam i na razie.